Cześć! W tym filmie wyjaśnię Wam, co to jest wkładka zaworowa, inaczej nazywana zaworem termostatycznym, który to zainstalowany jest najczęściej fabrycznie w grzejniku dolno zasilanym. Ale nie zawsze tak musi być. Jaką rolę pełni taka wkładka zainstalowana w górnej części grzejnika? Po tej stronie grzejnika, gdzie mamy króćce zasilania i powrotu. Instalacja takiej wkładki z drugiej strony kompletnie nie ma sensu, bo nie będzie w żaden sposób decydować o pracy grzejnika. Po poprawnej stronie oczywiście będzie pełnić ogromną funkcję, bo będzie regulowała ilość wody, jaka przepływa przez grzejnik. Czyli będzie regulować, jaką moc taki grzejnik będzie wydzielać oraz to, czy grzejnik ma grzać, czy też nie. Taką wkładkę zaworową, jak tutaj widzicie, firmy Oventrop, razem z takim korkiem nastawczym, w takim opakowaniu można kupić w dowolnym markecie. To jest wkładka zaworowa Oventrop, sześciostopniowa nastawa wstępna, zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi, oraz kilka parametrów, czyli jaki mamy gwint do grzejnika, gwint termostatu, ponieważ te dwa elementy są bardzo istotne z uwagi na to, gdybyśmy chcieli zainstalować taką wkładkę, aby dopasować do gwintu w grzejniku oraz dopasować do gwintu głowicy termostatycznej, jaką chcemy zainstalować, żeby to wszystko po prostu pasowało. Instalacja jest bardzo prosta, tu nie ma żadnego problemu oraz jest też uszczelka tutaj dookoła, czyli jak do grzejnika dokręcimy, to wszystko będzie szczelne. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób ta wkładka działa. Ta wkładka ma coś takiego jak nastawę wstępną. Tutaj, jak widzicie, jest taki czarny pierścień. Ten pierścień możemy regulować za pomocą specjalnego kluczyka nakładanego lub kluczyka 13 mm, klucz płaski albo oczkowy. Nakładamy i możemy sobie tutaj regulować według naszej potrzeby. Punktem odniesienia dla nastawy, czyli dla tej cyferki, jest nacięcie lub kropka tu w korpusie. Czyli jeżeli chcielibyśmy nastawę na przykład 1, to kręcimy i ustawiamy. O, teraz jest jedynka. Dla tej wkładki zaworowej jedynka, czyli najmniejsza nastawa wstępna, oznacza Minimalny przepływ wody przez tą wkładkę, czyli minimalna ilość wody będzie tutaj do grzejnika doprowadzana, przez co grzejnik może nie osiągnąć swojej mocy, jaką ma wydzielać. Czyli może niezbyt ciepły być, albo będzie ciepły w górnej części, a w dolnej części będzie dosyć chłodny. To jest naturalne zjawisko, jednak może to być nadmierne. Ustawienie nastawy wstępnej powinno wynikać według projektu całej instalacji centralnego ogrzewania, jaki wykonuje projektant, najczęściej stosując oprogramowanie komputerowe lub specjalne aplikacje, w których podajemy różne parametry, różne informacje i program daje nam informację, jaką nastawę mamy przy jakim grzejniku przy danej wkładce zaworowej ustawić. Najważniejsze, żebyście umieli zrozumieć, jak to działa. Ta wkładka ma coś takiego, że na wartości najmniejszej, czyli 1, ma najmniejszy przepływ wody. A jeżeli ustawimy na przykład wartość 3, o, trójeczka, to wtedy zobaczcie, że przepływ już jest znacznie większy. Otwór jest większy. Jak to działa? Zobaczcie. Gdy ja tutaj kręcę sobie, to tutaj, zobaczcie, jest taki pierścień dookoła, który się równocześnie odwraca i reguluje taki przepływ, jaki sobie ustawimy na nastawie. Największa nastawa dla tej wkładki to szóstka. Chwileczkę, ustawimy szóstkę. O, proszę bardzo, jest szóstka. I jak widzicie, mamy tutaj maksymalny przepływ wody. Woda poprzez tą rurkę, którą tutaj mamy, dopływa tu do wnętrza. Tu jest uszczelka, jak widzicie. W ten sposób jest to włożone. Tędy przepływa, a tędy wypływa i idzie dalej na kanały poziome, pionowe i znowu poziomy, aż do powrotu z grzejnika. Dlatego też, jak widzicie, to jest jedno ustawienie. Drugie ustawienie, które jest realizowane za pomocą albo takiej głowicy termostatycznej, która naciska za pomocą tego króćca zielonego, albo za pomocą takiego zwykłego koreczka, to jest nacisk na ten grzybek. Zobaczcie, gdy będę dokręcał, to będzie wciskany coraz bardziej. A to będzie powodować, sami zobaczcie co, to będzie powodować to, że ten element z tą czarną uszczelką będzie dociskał coraz bardziej dalej. Czyli na przykład jak jest ciepło w pokoju, to głowica termostatyczna dociska. A gdy jest zimno, to głowica termostatyczna przesuwa się w tą stronę. I zobaczcie, jak to działa. Będę teraz dokręcał.
O, i tu możecie zobaczyć. Teraz ta uszczelka prawie już docisła do końca, do tego gniazda. Więc woda będzie tylko w pewnym zakresie. A teraz do końca już mamy dociśnięte i z tej strony dopływ wody jest kompletnie zablokowany. Zobaczcie. Niezależnie od nastawy, jaką byśmy ustawili wcześniej, to i tak teraz mamy w pełni zablokowany zawór. Czyli woda po prostu tędy nie może wpłynąć. I gdy na przykład znowu w pomieszczeniu jest ciepło, to głowica przesunie ten środkowy trzpień zielony i będzie to działać tak samo, jak ja teraz kręcę. Zobaczcie, odsunie się i znowu będzie realizowany przepływ wody. Odsuńmy do końca. Teraz jest maksymalny przepływ. Czyli jak widzicie, są dwa ograniczenia. Jedno za pomocą tego elementu, który tu dociska, a drugie w zależności od ustawienia nastawy wstępnej, czyli właśnie tego pierścienia. W różnych wkładkach zaworowych mogą być różne nastawy. Może być więcej opcji regulacji, może być mniej. Mogą być takie kapturki, które podnosimy, przesuwamy i z powrotem nakładamy zamiast używania klucza, na przykład zawory Danfossa. Tak więc są naprawdę różne. Mam nadzieję, że już jest wszystko dla Was jasne, jak działa wkładka zaworowa w grzejniku centralnego ogrzewania, czyli po prostu jak regulujemy sobie ilość wody, która przepływa przez grzejnik za pomocą nastawy wstępnej, a dodatkowo za pomocą głowicy termostatycznej, którą regulujemy nacisk tym trzpieniem na grzybek zaworu. Dziękuję Wam za uwagę.